Witam serdecznie na dzisiejszym miksie zdrapek za stówkę, w którym mamy pełny portfel, pensja bankiera, dolary diamenty, na dobry rok, dwie premie, Vegas, plaster miodu, dwie szczęśliwe linie, pensja za dwójeczkę i Super 7 za dwójeczkę. Także zaczynamy od pensji. Szukamy 18 i 30. A tu mamy 20, jedynkę, 16, 28, pensję i 19. Także OA przegrana. To może szczęśliwe linie z numerem 41. Truskawka gwiazda, księżyc korona, winogrono pik, garniec i tęcza. Mamy garnek, tutaj tęczę, tutaj. Jabłko gruszka, banan kości. Kości mamy tutaj linię, pierwsza się trafiła. Banan mamy tutaj. I to tyle. Kwiat i ananas. Tu mamy ananas, ciach. Kwiat tutaj. Kości były już też. I dalej mamy serce i dzwon. Dzwon, serce tutaj, dzwon, biedronka i wiśnie. Biedronka mamy drugą linię. Wiśni nie ma. Tu mamy trzecią linię. Kurczę, pięknie. Klucz śliwka. Tu mamy klucz. Śliwki nie mamy. Cytryna i trefl. Trefl mamy czwartą linię.
Cytryna, trefl. Mamy piątą linię. Szóstą klucz też był, mamy tutaj. Także sakwy nie było, złota nie było, klucz był, sakwy nie było. Dobra, sprawdzamy, jak to poszło. Tutaj mamy 3, tu mamy 3, 6, tu mamy kolejne 3 to 9 i tutaj plus 9, także tutaj mamy 18 i kontrolne I. Pięknie. 18. To w takich może okolicznościach weźmiemy dla odmiany siódemeczkę. Super. I szukamy siódemki. Dwójka, dziewiątka, czwórka, szóstka, trójka, piątka i ósemka. Zdrapka pusta. To szczęśliwe linie z numerem 42. Klucz i złoto. Dzwon i słoń. Słońce śliwka. Księżyc truskawka. Sakwa winogrono. Biedronka pomarańcza. Arbuz korona. Garnek kwiat. Mamy linię, garnek pierwszą, kwiat, tęcza i krab i cytryna, kości i serce.
No i sprawdźmy, jak to poszło. 3 złote. DDD. Tak jest. No to szczęśliwe linie. Obie trafione. Kurczę. Ładnie. To może premia za piąteczkę. Dwa albo trzy takie same symbole wygrywają. Karo, biedronka, kwiat, podkowa, trefl, karo, wiśnie 7, moneta, arbuz, złoto, kier, pik, worek, biedronka, kwiat, moneta, pik, arbuz, złoto i worek. Tak jest, makulatura. Że dla odmiany w Vegasie się coś trafi. I pierwsza gra mamy gwiazda. Gwiazda. O! Trafiło się w Vegasie. Druga podkowa, podkowa, podkowa. Trzecia mamy złoto, złoto, złoto. Pięknie. Czwarta mamy kufer, kufer, kufer. Także pięknie. A tutaj mamy 12, 12, 12, 12, 12, 12. Piękny kupon, moi drodzy. Rewelacja. Sprawdźmy, ile to jest. Tu mamy 50 stuwa, 145, 155, 170, 185, 200 zł w Vegasie. 200 zł, czwarty stopień. Szok. Szok. No to może premierka. I tutaj szukamy siódemeczki. Nie mamy. Biedronka, podkowa, wiśnie, arbuz, śliwka, trefl, biedronka, pik, kwiat, złoto, wiśnie, 7, pik, kier, karo. I na koniec mamy worek, kwiat i arbuz. I tutaj mamy CML. Nic z tego, ale i tak już jesteśmy na plusie. Dwie stówki. Ładnie. I plaster miodu. Gwiazda, gwiazda, ul. Kwiaty, tęcza, moneta, moneta, złoto, diament, kwiaty. Podkowa, safe, portfel, koniczyna, bank, plaster. Plaster, drzewo, kwiaty, plaster i tęcza. Koniczyna, portfel, portfel i safe. Plik, plik i bank. A w bonusie gruszka. Kontrolne O, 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 I D. Zdrapka przegrana. No to może na dobry rok. I zaczynamy od stycznia. 500 tysięcy i 500 złotych, luty 50, stuwa, marzec 200 i 1000, kwiecień 500 i stuwa, maj 10 i 10 tysięcy, 10 tysięcy i 1000, lipiec 500 tysięcy i 200 złotych, sierpień 20 złotych i 200 złotych, wrzesień 500 tysięcy i stuwa, październik 20 złotych i 10 tysięcy, listopad 1010, grudzień 20 złotych i 500 złotych. W premii mamy świecę i iglo. Także na dobry rok bez sukcesów. Dolary, diamenty. Zdrapka numer 12. Także powodzenia. 36, 8, 31, 29 i 22. A mamy 21, 28, 30. Wszystko gdzieś tutaj obok. 27 i 11. Tutaj mamy trójeczkę, Piątka, 26, 9, 37, 17, 39, 33, 12 i 6, 15, 40, czwóreczka, dziewiętnastka i 38. I tu kontrolne mówią nam, że nic z tego. No, pensja bankiera na premierze nie było różowo, ale może tym razem 36, 16, 44, 7, 47 i 35. O, pięknie, 35 od razu trafione. 37 to obok. Jedynka nie. 29 nie. Trójka nie. Piątka. 44 trafiona. 41. Żaden symbol się tu nie pokazał. 7 trafiona. 45, 27, 17, 15, obok, dwójka, 21, 28, 11, 30, 22, no akurat 44, 10, 25, 19, 42, 34 obok, no i 46. Także trafiliśmy pod 35 jest 40, pod 44 jest 20, to już jest 60 i pod było pod siódemką mamy też 40, czyli w sumie tu już nic dalej nie wpadło, 35, czyli stówka. Piękna niedziela. Piękna, piękna. Kto by się spodziewał takiej. Tu mamy kontrolne. G, G, G. Pięknie. No i na deser został nam portfel z numerem 19.
I zobaczmy, jak pójdzie w portfelu. Szukamy 20, 18, 24 i 9. Mamy 29, 13, 26, 17, 11, 27, 21, 7, 19, 6, 10, 12, 2, 8, 31, czwóreczka. I tu zostało nam 16, 22, 15 i 5. Nic z tego. Tutaj mamy parę znaleźć. Koniczyna i banknot, diament i banknot, walizka i banknot, pierścionek i banknot, walizka i sztabka, walizka i klucz, walizka i pierścionek i klucz i moneta. To w tej grze też nic. I na koniec trzecia gra. Trzy takie same kwoty. Mamy 30, 60, 200, 50 tysięcy, 150 zł, 200 zł, 500 zł, 200, 2 miliony. Tutaj mamy 50 tysięcy. I tu mamy trzy dyszki po raz drugi, 2 miliony po raz drugi i 150 złotych też po raz drugi. Także portfel pusty. Podsumowując dzisiejszy odcinek. W pensji bankiera wpadła stówka. W Vegasie wpadło 200 zł. W jednych szczęśliwych liniach 18, a w drugich szczęśliwych liniach 3 zł, co daje nam w sumie 321 zł na 100 zł wkładów z drapeczki. Dzięki za oglądanie. Dziś mega rewelacyjnie. Niedziele są jakieś szczęśliwe. Do zobaczenia następnym razem. Łapki w górę, subskrybujcie. Dzięki za wszystko. Do zobaczenia.